Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. Środa, dwudziestego pierwszego kwietnia, a przed nami następujące zdrapki. Mamy Kocham Zimę, Win&go, Fast Cash, Premia oraz Pensja Bankiera. Tak się przedstawiają dzisiejsze zdrapki. Wkład na dzisiejszy odcinek to trzydzieści pięć złotych. Kto lubi odcinki zdrapkowe, ten zostawia kciuka w górę. Lecimy z pierwszą zdrapką, e, którą mamy przed sobą. Kocham zimę, zdrapeczka z numerem dziewięćdziesiątym ósmym. Tak jak wspominałem, wkład na dzisiejszy odcinek to trzydzieści pięć złotych. Lecimy z pierwszą, szukamy wygrywających liczb. Jeszcze troszeczkę możemy to przybliżyć. No i słuchajcie, zabieramy się za drapanie. Jakie liczby okażą się wygrane? Mamy dziewiątkę, a drugą z nich jest dziewiętnastka. Tak się przedstawiają wygrywające liczby. No i szybciutko. Jedenastka, niestety się nie udało. Szesnastka to nie moja liczba. Ósemka tuż obok. Siedemnastka troszeczkę za nisko. Dwadzieścia jeden i ostatnia liczba to dwunastka. Także no niestety pierwsza zdrapka Kocham Zimę jest pusta. Literki kontrolne potwierdzają, że wygranej na pewno nie ma. Przechodzimy do następnej zdrapki. No i mamy Win&go. Dawno tej zdrapki u mnie na kanale nie było, ale już się pojawia. No i szukamy, e, i szukamy, moi drodzy, szukamy tych linii. Jedna linia to sześć złotych, cztery rogi to osiemnaście złotych. Szukamy. Lecimy. I dwadzieścia trzy, trzydzieści pięć, siedemdziesiąt jeden, dziesięć, dwadzieścia, czterdzieści siedem, sześćdziesiąt dziewięć, czterdzieści sześć, dwójeczka, trzydzieści trzy, siódemeczka, osiemnaście, sześćdziesiąt osiem, czterdzieści pięć, czwóreczka, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt dwa i stop. Także niestety e, chyba linii nie ma w, w tej zdrapce, w tej pomarańczowej części. Szybciutko sobie spojrzę, ale chyba nie. Przechodzimy do kolejnej, do tej zielonej. No i zaczynamy od N trzydzieści sześć. Tak to dokładnie wygląda. <clears throat> Tutaj pięćdziesiąt, G pięćdziesiąt, słuchajcie, dokładnie tak. czterdzieści dwa, piętnaście, siedemdziesiąt, trzynaście, sześćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia, czterdzieści, pięćdziesiąt cztery, w tym miejscu pięćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt trzy, czwóreczka, szesnastka, w tym miejscu mamy szesnastkę, sześćdziesiąt siedem, szóstka, no i stop. Tutaj linii niestety nie ma, przechodzimy do ostatniej części, szukamy obu napisów, Win oraz Go. Win już jest, ale niestety diament, brylant, diament. No i niestety ta wygrana w postaci trzech złotych do nas nie wędruje. Literki kontrolne również inne, także zdrapka z numerem czterdziestym pierwszym okazała się pusta. Przechodzimy do czegoś następnego. Fast Cash, zdrapka dość nowa. Szukamy worka w bonusie, a pod warstwą ścieralną e, takich monet. No i wygrywamy przypisaną kwotę. Zaraz zobaczymy, co się uda tutaj znaleźć. Mamy walizkę, wiśnie, koronę, kapelusz, pierścionek, brylant, serduszko i uwaga, kluczyk. No niestety się tutaj nie udało. A czy będzie worek? No jest uśmiechnięta buźka, także niestety zdrapeczka Fast Cash z numerem dwudziestym ósmym leci niestety do kosza. Wkład na dzisiejszy odcinek to trzydzieści pięć złotych. Kolejna zdrapka za pięć złotych przed nami. Tym razem premia. No i szukamy dwóch identycznych symboli albo trzech identycznych symboli. To już zależy od Was, słuchajcie. To już zależy, co tutaj pod, pod tą warstwą ścieralną się będzie kryło. Mamy siódemeczkę, serce i biedroneczkę. W drugiej grze trefl, podkowa i wiśnie. Gra numer trzy, sztabka, serduszko i winogrono. Gra numer cztery, kier, biedronka i siódemeczka. Gra numer pięć, moneta, podkowa i uwaga, worek. Gra numer sześć, winogrono, śliwka i trefl. I ostatnia szansa, moneta, karo i pik. Niestety zdrapka jest przegrana. Literki kontrolne C oraz Y z numerem, oczywiście zdrapka z numerem trzydziestym dziewiątym. No niestety, premia również leci do kosza. Przed nami wchodzi ostatnia zdrapka na dzisiaj, czyli pensja bankiera. Pensja bankiera, zobaczcie, z numerem pierwszym. I czego szukamy w tej zdrapce, bo jeszcze chyba jej nie drapałem. Szukamy wygrywających liczb, szukamy sejfu. Jeżeli znajdziemy sejf, wygrywamy podwójną wygraną.
Także zobaczymy, co się uda tutaj trafić. Szybciutko zdrapię wygrywające liczby. No i jest to po prostu dziewiątka, siódemka, trzydzieści osiem, czterdzieści cztery, osiemnaście i ostatnia szansa czterdzieści pięć. Tak wyglądają wygrywające liczby, jeżeli chodzi o tę zdrapkę. O, może nawet troszeczkę przybliżę, żebyście to dobrze widzieli. I lecimy sobie od samego początku. Mamy dwadzieścia dwa, nie jest to moja liczba. dwadzieścia sześć, też nie jest to moja liczba. dwadzieścia osiem, szkoda. trzydzieści cztery i czterdzieści siedem. Lecimy dalej. Co my tutaj dalej mamy? trzydzieści trzy, piątka, trójka, trzydzieści siedem i czterdzieści trzy. Kolejny rządek czterdzieści dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć, dziesięć i czterdzieści sześć, także bardzo blisko. Ostatnie dwa rządki i mamy dwanaście, dziewiętnaście, trzydzieści pięć, jedenaście i siedemnaście. No i zobaczymy, czy będzie wygrana na sam koniec w tej zdrapce. Na sam koniec. A mamy jedynkę, czternastkę, szóstkę, trzydzieści sześć i uwaga, ostatnia szansa, trzynaście. Tak się przedstawiają dzisiejsze zdrapki. Sprawdźmy sobie tylko literki kontrolne C, E oraz M. Tak wyglądają literki kontrolne, jeżeli chodzi o pensję bankiera. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Życzę wspaniałej środy. Widzimy się oczywiście w piątek, tradycyjnie o godzinie jedenastej trzydzieści. Życzę Wam wszystkim przyjemnego dnia. Pa, pa.